W sobotę 10 września w Kozienickim Domu Kultury odbyła się kolejna edycja jednodniowych otwartych warsztatów literackich. To spotkania organizowane z myślą o miłośnikach literatury, osobach, które mają na swoim koncie publikacje, jak i debiutantach, którzy chcą poznać opinie innych na temat swojej twórczości. W sobotnim wydarzeniu uczestniczyli członkowie grupy poetyckiej Erato wraz ze swoim opiekunem Adrianem Szarym oraz przedstawiciele grupy literackiej Tygiel z Radomia. Gościem spotkania, osobą prowadzącą warsztaty, był profesor Arkadiusz Bagłajewski.
Pan profesor Arkadiusz Bagłajewski pisze bardziej teksty krytyczno-literackie, teksty naukowe, jest wspaniałym specjalistą od romantyzmu, a mamy przecież wciąż jeszcze, przypomnijmy, rok romantyzmu. Dla mnie to też jeden z mistrzów, ponieważ ja jako student po pierwsze byłem właśnie studentem pana profesora, ale chodziłem przede wszystkim właśnie na jego warsztaty literackie w Lublinie i zanim sam zacząłem w Radomiu i teraz w Kozienicach takie zajęcia prowadzić, to oczywiście gdzieś tam tego fachu, nazwijmy to, uczyłem się u pana profesora.
Profesor Arkadiusz Bagłajewski prowadzi także warsztaty literackie w Lubelskim Centrum Kultury. Tuż przed rozpoczęciem zajęć w CKA zapytaliśmy gościa, w jaki sposób zamierza poprowadzić to spotkanie.
Ja sam jestem ciekaw tej formuły, bo zechcę po części przenieść taką, którą wypracowałem na warsztatach literackich w Lublinie. I to są zajęcia właśnie nie krytyczno-literackie, a warsztatowe. Także będziemy czytali teksty. Ja zechcę pokazać pewne usterki warsztatowe albo takie miejsca w utworach poetyckich, prozatorskich, które mogą zostać poprawione i zechcę, żeby one były nawet niektóre ad hoc poprawione. Tak, żeby była tutaj taka dyskusja i pewien taki wymierny, konkretny wymiar tego naszego spotkania.
Warsztaty takie jak te są okazją do ćwiczeń językowych dla każdego, kto lubi i chce pisać, pozwalają też otworzyć się i dają możliwość nauki czegoś więcej.
Uważam, że jeśli są tego typu zajęcia jak warsztaty literackie, albo jeżeli są jakieś spotkania, są grupy literackie właśnie w domach kultury, to jak najbardziej. To jest takie miejsce dość kameralne, tam można się otworzyć. Można też skonfrontować to, co piszemy, z tym, co piszą inni. I to może być takie wzbogacające dla tych wszystkich uczestników.
Zgromadzeni w CKA poeci i amatorzy mieli okazję zaprezentować i omówić swoją twórczość z pozostałymi. Nie zabrakło także czasu na dyskusję o szeroko rozumianej literaturze. Opiekun grupy poetyckiej Erato Adrian Szary zachęca tych wszystkich, którzy piszą poezję i prozę, do przyłączenia się do grupy i do udziału w tego typu przedsięwzięciach.
Grupa otwarta, Zajęcia są bezpłatne. Myślę, że takim dużym profitem, jeśli mogę tak powiedzieć, jest też możliwość publikacji swoich tekstów, bo każdy rok kończy się antologią, a zdradzę, że ten zbliżający się rok kalendarzowy będzie wyjątkowy dla Erato, bo grupa będzie świętować 25-lecie swojego istnienia, więc jeśli ktoś chce już świętować razem z nami, to serdecznie od tego sezonu zapraszamy.
Może zatem warto przyjąć zaproszenie. Organizatorami wydarzenia były Gmina Kozienice i Kozienicki Dom Kultury, a nad przebiegiem sobotnich warsztatów z ramienia KDK czuwała Katarzyna Kościuk.